Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonu.
Zabawa z dzieckiem na zawsze zmieniła jej życie. W wyniku zmiażdżenia dysków legniczanka Irena Maciejewska-Michalak od 7 lat jest sparaliżowana. Kobieta potrzebuje pomocy i pieniędzy na rehabilitację, która choć w części przywróciłaby jej dawną sprawność. Lubinianie będą mogli wesprzeć kobietę już w najbliższą niedzielę podczas koncertu charytatywnego w Centrum Kultury Muza. Niewinna zabawa z dzieckiem skończyła się dla pani Ireny tragedią. Operacje, które przebyła w Polsce i za granicą, dały jej nadzieję, że rehabilitacja pozwoli odzyskać choć część dawnego zdrowia.
Do tego wypadku doszło podczas zwykłej zabawy z dzieckiem, tak? Tak jak wszyscy bawimy się. Niestety u Ireny zakończyło się to dość niefortunnie. Uległ zmiażdżenie dysku, w wyniku czego została całkowicie sparaliżowana.
Dzienna rehabilitacja legniczanki kosztuje 200 zł. Aby była efektywna, trzeba ją wykonywać systematycznie, a na to trzeba znacznych środków. Pani Irena nie jest zdolna do samodzielnego życia i cały czas wymaga opieki.
Podczas tegorocznego koncertu wystąpią dzieci z Lubina ze szkoły muzycznej pierwszego stopnia oraz z okolic Lubina, zespół pieśni i tańca z Przemkowa Łastiwoczka, młodzi artyści z Łemkowskiego Zespołu Dziecięcego z Liśca Żajworonki oraz młodzież z zespołu szkół ukraińskich w Legnicy, Chory Cwit i Dyki Bżdoly.
Każdy, kto zechce pomóc legniczance, może przyjść na koncert charytatywny w niedzielę 29 września o godzinie 12, podczas którego odbędzie się kwesta. Wstęp na imprezę jest wolny.